I
Teraz wypierdalam 4 heady.
Gdzie jest Liptonek? Idę za Liptonkiem.
4 heady z Digla wypierdalam teraz.
One moment.
O kurwa, jakie lagi. Oj, oj.
Mówiłem, kurwa? Jeszcze jeden u mnie.
Oj, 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 oj.
Kurwa, jak laguje.
Let me skin, please.
Daj flesza, daj flesza, daj flesza.
Nie mam flesza.
Kurwa, Jakub, nie troluj gry! O, zajebiście.
Okay?
Flesza! Kosa, kosa, kosa.
<laughs> Z Digla.
Co?
Uważaj, bo spawna idzie.
Some good play here. Oh, oh, oh my god.
O kurwa, Olek, o Jezu! Ale potem ty
A wupa.
Kurwa! Śpi.
Z tego?
Kurwa.
Ej, ble!
Jak rak.
Kurwa, śpi! Ja pierdolę!
Ej, mam pytanie.
To jest świat.
Jak zabiłem Liptonka, to to się liczy jako śmierć?
Tak, nie, to się
A.
Nie, zabiera ci fraga po prostu.
liczy, nie, to się liczy jako... To się liczy...
Znaczy zabrało mi fraga i czy zaliczyło, że on umarł?
Nie, to się liczy jako bohater narodowy wtedy.
Tam kurwa dzieciak za mną zapierdala.
Ej, no kurwa, jeszcze jeden w ladderze, one more ladder! Już się pamiętam, stary, dawno nie grałem tej mapy.
Zróbmy to sekundę po
Loa ma.
Uff, w skoku mu zajebałem.
Dobra. Blokował mi się smok.
To już jest koniec.
Zrobiłem zamach ręką, a kurwa nie rzuciłem.
<laughs>
Co to za mołotow?
Nie wiem, coś się odjebało.
What the fuck?
No i...
Oh my... Dobra, ja myślę, że Żonsonowe, ale może jednak, a może nie?
Co to za smoke? Coś ty kurwa za smoka dał?
Ja?
Takiego, no ktoś na kona chyba rzucał, nie? Czy nie?
<laughs> Ja zostałem,
To żeś takiego
Ja
pojebałem.
one way'a dla
konektor
Ten jednak zostało się w linie.
przeciwników dał.
Ej, widziałem go. Ale kurwa legalny wallhack. <laughs>
Kurwa.
Dawaj, dawaj w dół od razu, daj od razu dół.
Difficult for me, very difficult.
Fleszuję ci, górę. No Lipton, kretynie zajebany!
Ale co zjebał.
Kurwa, heada mu wypierdalam. Idziemy od nogę wszyscy. Tam fleszuję, fleszuję.
Oprócz tych, którzy nie idą.
Oprócz tych, którzy nie idą, czyli żółty.
<laughs>
No co to za kurwo i zabijam go, przysięgam.
Nie, to zeta.